Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W tym tygodniu bajki z całego świata zawędrowały do Francji, a konkretnie do Paryża. Stąd mamy nietypową scenerię, tutaj mamy przepiękny widok na Sacré-Cœur, mamy również typowe słodkości i pyszności, nikt nam nie przerwie nagrania. Poza jedną wściekłą zołzą z zielonymi włosami. Czy ty czasem nie miałaś siedzieć w szufladzie i układać skarpetki? No, widać, wypełzła gadzina na wolność. Moi drodzy, mamy również pyszne ciasteczka oraz Matyldę, która tym razem postanowiła z nami się pojawić w filmiku i zaprezentować pyszności. Widać, jak najbardziej ostrożnie, bo znowu mu mam naszego łasucha. Moi drodzy, co ja tutaj mam? Pyszną, parującą kawę ze spienionym mlekiem. Przecież ty nie pijesz kawy. Czy ty wszystko, co jest słodkie, musisz zjeść? No dobra. Odłożę to na wszelki wypadek, bo kawę można raz dać. Oprócz tego mamy typowe słodkości francuskie. Mamy tutaj croissanta. A nie, nie dostaniesz. Nie. To może trochę dalej. Croissanta z nadzieniem czekoladowym, makaroniki, pyszne ciasteczka z takim specjalnym kremem w środku. Nie, kochana, w ogóle za daleko masz, za krótką łapką. Nie sięgniesz. A oprócz tego mamy ciasteczka kruche, one są zapakowane i tym bardziej nasza skarpetka ich nie zje, bo nie będzie jadła folii. Moi drodzy, no i teraz zaczniemy od tego, jak to wszystko smakuje.
Dobra, dosyć tej zabawy. Proszę oddać moją kawę.
Ale... Proszę. Zabrali nam kawę.
I ciastka też.
Ale ciastka też?
Też.
Proszę, no. Nie mamy ciastek. Zabieram.
A to dla ciebie.
Jak to? Ona dostała, a ja nie? Tak to... No i teraz jeszcze się musisz chwalić. No nic, znowu się nie udało. Do zobaczenia następnym razem. Pa!